Witaj, drogi słuchaczu. Dziś zaczniemy nietypowo, bo sprawa jest poważna. Jeśli nie jesteś oszustem, ani nie planujesz nim zostać, to możesz potraktować dzisiejszy odcinek jako ciekawostkę. Jeśli jednak z premedytacją oszukujesz ludzi, to skup się, gdyż ten film skierowany jest właśnie do ciebie. Wiosną oraz późną jesienią, kiedy po ulewach bądź roztopionym śniegu wszystko tonęło w błocie, pojawiały się świcorze. Pod osłoną nocy wałęsały się tu i tam, nie mogąc zaznać spokoju. Ponoć najczęściej można było je spotkać na moczarach oraz nad brzegami rzek. Czym właściwie były świcorze? Ano zjawami, których olbrzymie dłonie świeciły się na różne kolory, przez co były widoczne już z daleka. Były to duchy oszustów właśnie. Nieszczęsnej zjawie dało się jednak pomóc. Trzeba było wypytać ją o powód pokuty, a następnie pomodlić się. Ale kto by chciał pomagać komuś takiemu? No właśnie. Raczej niewielu ludzi się na to decydowało i ciężko się dziwić. Jedni uważali, że oszuści dostali to, na co zasłużyli, inni z kolei obawiali się ich. Któż w końcu zaufałby takiemu duchowi, skoro za życia bezczelnie kłamał? Więc jeśli oszukujesz ludzi, lepiej zastanów się nad sobą i zmień swoje życie, póki nie jest za późno. Chyba że wolisz wałęsać się po moczarach wraz z pozostałymi zjawami. A czy ty, drogi słuchaczu, miałeś już okazję ujrzeć świcorze na własne oczy? Daj znać w komentarzu. Do następnego. Cześć!